U mnie dziś wyskoczył temat zaufania. Przychodzę z refleksjami na ten temat. Jako dzieci rodzimy się ufni i już bardzo często przy porodzie tworzy się rana odrzucenia, kiedy zostajemy odebrani od mamy. Oczywiście za moich czasów tak było, teraz się to zmienia. Są coraz bardziej świadome porody, ale mówię tu ze swojego doświadczenia, ze swojej perspektywy. Później jest proces wychowawczy, socjalizacji i naprawdę dostajemy mnóstwo sprzecznych komunikatów. Ufaj temu, bo to autorytet, czy to lekarz, czy nauczyciel. Nie ufaj temu, bo to taki czy taki. Nie rozmawiaj z nieznajomymi i zaczynamy gubić się w tych wszystkich sprzecznych komunikatach, jednocześnie nie dostając komunikatu ufaj sobie, ufaj jedynej, najważniejszej osobie, z którą jesteś cały czas, ufaj sobie, ufaj swojemu ciału, swoim odczuciom. Tego nas nie uczono. Może generalizuję, niektórzy pewnie byli tego uczeni, okej, ale myślę, że w dużej większości tego zaufania do siebie nikt nas nie nauczył. I wychodzimy z taką raną do dorosłości i szukamy tego na zewnątrz, że ktoś nam w końcu to da i ktoś po prostu będzie za nas wiedział lepiej, przeżyje nasze życie, powie nam jak żyć, czy to będzie partner, koleżanka, guru czy lekarz, zamiast słuchać siebie i swojego własnego serca. I dlaczego o tym mówię? Bo ja byłam bardzo osobą, i to się gdzieś też dzisiaj pokazało, która zawsze szukała ratunku na zewnątrz. Poszłam na terapię, no to myślałam, że pani psycholog wie, że ona już to wszystko wie. Byłam 8 lat w terapii i na końcu terapii przyszło do mnie takie zdanie, które powiedziałam, a ja tak pani zaufałam. I dzisiaj pojawiło się to samo przekonanie w mojej głowie, w bliskiej relacji. Tak ufałam, że ktoś będzie wiedział, co dla mnie dobre i przeżyje za mnie moje życie i za mnie będzie wybierał. Oczywiście jest to przekonanie małego dziecka. Jest to przekonanie dziewczynki do mamy. Mamo, ufałam ci. I szukamy tego na zewnątrz. I z reguły co dostajemy, to dostajemy powielenie tego, co znaliśmy z dzieciństwa. Czyli wierzymy, że osoba na zewnątrz miała coś zrobić za nas, dla naszego dobra, oddaliśmy jej władzę, a później czujemy, że ona nas skrzywdziła, oszukała, zdradziła, zawiodła nasze zaufanie. Ale zobaczmy, co się dzieje. To myśmy myśleli, że ta osoba będzie wiedziała, co dla nas dobre.
I to jest rana wewnętrznego dziecka, żeby uczyć się zaufania od wewnątrz, zaufania do siebie, zaufania do swojej intuicji. To jest proces czasem trudny, czasem bolesny, czasem długi, bo skoro mamy takie przekonanie, żeby nie ufać światu, innym i sobie, to jak przychodzą trudne sytuacje albo coś jest w relacji nie tak, czy cokolwiek się dzieje na zewnątrz, to mamy tendencję właśnie obwiniać ten świat zewnętrzny, a ja ci zaufałam. Tylko to jest przerzucanie odpowiedzialności, to jest oddawanie władzy w cudze ręce, oczywiście bez oceny, bo to jest oczekiwanie małego dziecka. Mamo, tato, do opiekunów ufam wam bezgranicznie. Ja wiem, że wy wiecie, co dla mnie dobre. I żeby z tym pracować, no to pracujemy z wewnętrznym dzieckiem, dajemy mu to, czego nie dostało, uczymy się zaufania do siebie, uczymy się zaufania do świata, że nawet jak przychodzą jakieś rzeczy na zewnątrz, okej, ja się mogę z tym teraz nie do końca zgadzać, nie umiem zaufać do końca, nie widzę w tym sensu, ale uczę się, ufam, że po coś to jest. Dziękuję.